Do roboty.
Jeez.
A, jak zwykle wszyscy.
Ta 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 ta. Mamy tutaj dużego obrońcę, T29. <laughs> Wszyscy do lasu pojechali. Chuj. O tu. Dobra. Nie ma co tam tego. Nie, nie jadę z tobą. Nie.
U, coś do nas przyjechało.
Te.
To musiało boleć. Mam go na celowniku.
Kurwa. Za zero.
Cel poza zasięgiem. To musiało boleć.
Oj, silniczek mi.
Straciliśmy moc w silniku.
<gasps> Diesel mi padł. Ojej.
Cel namierzony.
Ten we mnie tak strzela. Strasznie.
To musiało boleć. Gotów do strzału.
Giń!
Cel poza zasięgiem!
Kurde, jak łatwo w tym moim gównie się silnik rozwala. Co to kurwa? To jakiś kurwa KW mi. No, normalnie.
Ach, kuźwa, ale mi go zdjął.
Ty wiesz co, tam na początku lasu to niezła ekipa siedzi. O tutaj.
Teraz nie pchaj do przodu, bo jesteś na jeden strzał.
Tak, tak, chowam się. Chowam się w krzaczki.
A emisja przydziela.
Mm.
Cel namierzony!
O tego widzę. Ja nie widzę.
Gdzie on się podział?
Cholera.
Ale wiesz co, wszyscy tak kurwa jak idioci siedzimy w tym lesie.
No wiem, i się, dlatego jak ciężkie wjeżdżają do lasu, to się przegrywa, no. Taka prawda. A że atakują szybko, to jest jedyna szansa.
Go, go! Power Rangers. Kurwa, co tu jedzie? T29.
Mam go na celowniku!
Tego Isa widać.
Gdzie on się podział?
Też widzę. Trafiłem go, co za niefart.
Ja nie wiem, ktoś go za 300 walnął, ale to chyba nie ja.
Kuźwa, co jest?
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Nie ruszaj się, gin!
Niezły strzał!
Kurwa, jakie mam marne to moje działo.
Jest nasz!
O. Schował się. Kurwa. No. Nie. Strzelam ślepakami.
Mam go na celowniku.
Z automatu.
Ale trudno, ja muszę pojechać, bo inaczej...
Cel poza zasięgiem.
Dobra. Co tu się dzieje? Tiger.
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
Is.
W dziesiątkę.
A, pięknie, gąskę.
Wynośmy się stąd!
O, <laughs> prawie go ubiłem, no.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
Nie daj się, nie daj się, uciekaj. Arta w niego wali, wiesz?
Jedzie do ciebie.
Kuźwa. Byłem się za daleko i...
<laughs> Uciekaj, uciekaj. Dobra. <laughs> Ja powiem ci, w co dostałeś.
Tam szczyt wieżyczki widzę.
Nie, nie, nie. No. <laughs> W tą górną wieżyczkę to tak centralnie. A poniżej koło kierowcy. Czy co to tam jest w tym czołgu?
No, dziwne, że mi nic nie rozwaliło, biorąc pod uwagę, gdzie trafił, bo to...
To. Ja mam jak szarża z 4% HP.
A, co?
Who let the dogs out? No nie, no to jak to mogłeś tak nie trafić?
Kosze. Nie trafić, to ja trafiłem. Tylko zrykoszetowałem.
Znaczy, nie zabić.
O, teraz w ogóle <laughs> nie trafiłem.
No i co?
To plus to.